Witajcie, z tej strony AltumPolska. Mamy takie solidne rzemieślnicze drzwi z zamkiem centralnym Motura. Ten zamek tutaj oczywiście był, tylko teraz klient sobie zażyczył wymiany rozety, klamki i od wewnątrz tak to wygląda. I montowaliśmy wkładkę EVVA ICS, bardzo porządną, bo tak jak zawsze powtarzamy, jeżeli mamy rozetę antywłamaniową porządną, to wkładka ma być po prostu bardzo bezpieczna pod kątem prób wytrychowania, tak? A to są ICS, FAICS czy 4KS, zresztą EPS również, tak samo jak kaby. Większość wkładek u nas na stronie są bardzo ciężkie do wytrychowania, jeżeli w ogóle to możliwe, a myślę, że przy ICS-ie raczej niemożliwe. No i widzicie, klient sobie sam zakupił, bo my trzeba pamiętać o tym, że nasza firma nie sprzedaje klamek, bo klamek jest taka ilość, że nie sprzedajemy. Natomiast poleciłem miejsce, gdzie kupić dobrą klamkę, nie marketową, tylko porządną klamkę. To są ciężkie dosyć drzwi, więc to muszą być dobre klamki. No i porządnie przykręcona rozeta. Bardzo elegancko to teraz wygląda. Jakie ładne, błyszczące kremowe. No i zapraszamy na stronę, zapraszamy do kontaktu z naszą firmą jak zawsze. Subskrybujcie kanał i obserwujcie nas. Dziękujemy bardzo.